Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Ciągi arytmetyczne i geometryczne. Poziom podstawowy. Do rozwiązywania zadań z ciągami przydadzą się zależności, które są podane w tablicach matematycznych. Przede wszystkim mamy wzory na enty wyraz ciągu. Jeżeli na przykład potrzebujemy jedenasty wyraz ciągu, to do tych wzorów podstawiamy pod n liczbę jedenaście. W każdej z tych zależności występuje a jeden, czyli pierwszy wyraz konkretnego ciągu. W przypadku ciągu arytmetycznego mamy we wzorze także różnicę r, a dla ciągu geometrycznego mamy iloraz q. Różnica ciągu arytmetycznego oraz iloraz ciągu geometrycznego to liczby, które opisują, w jaki sposób zmieniają się kolejne wyrazy ciągu. Dalej mamy wzory na sumy pierwszych n wyrazów ciągów. Jeżeli na przykład chcemy policzyć sumę wyrazów od pierwszego do dwudziestego, to pod n podstawiamy dwadzieścia. Dla ciągu arytmetycznego mamy dwa takie wzory, a właściwie dwie postacie tego samego wzoru. W konkretnych zadaniach jedna z nich jest z reguły łatwiejsza do zastosowania. Wreszcie mamy wyrażenia, które opisują związek pomiędzy trzema kolejnymi wyrazami ciągu. Po lewej stronie tych wyrażeń stoi a n, czyli środkowy z trzech kolejnych wyrazów, a po prawej stronie pojawia się pierwszy i trzeci wyraz z każdej trójki kolejnych wyrazów ciągu. Ten zestaw zależności na ogół wystarcza, żeby rozwiązać zadania z ciągami. Spójrzmy na przykłady. Przykład pierwszy. Ciąg arytmetyczny a n jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej jeden. Wiadomo, że a dziesięć jest równe dwanaście i a dwadzieścia jeden jest równe trzydzieści cztery. Oblicz wartość piętnastego wyrazu tego ciągu. Wartość piętnastego wyrazu obliczymy bardzo łatwo, jeżeli będziemy mieli wzór opisujący ten konkretny ciąg. Przypominam, że ogólna postać dla ciągu arytmetycznego to a n równe a jeden plus n minus jeden razy r. Równanie naszego ciągu uda nam się uzyskać, jeżeli obliczymy pierwszy wyraz ciągu, czyli a jeden, oraz różnicę ciągu, czyli r.
Wykorzystamy do tego informacje podane w treści zadania. Wiemy, że dziesiąty wyraz ciągu ma wartość dwanaście, a dwudziesty pierwszy ma wartość trzydzieści cztery. Zajmijmy się najpierw dziesiątym wyrazem ciągu. Do ogólnego wzoru pod n podstawiamy liczbę dziesięć. Dostajemy a jeden plus dziesięć minus jeden razy r. Po wykonaniu odejmowania mamy a jeden plus dziewięć r. Zgodnie z treścią zadania to wyrażenie ma być równe dwanaście. Dla dwudziestego pierwszego wyrazu ciągu również wykorzystamy ogólne równanie. Pod n podstawiamy teraz dwadzieścia jeden. Dostajemy a jeden plus dwadzieścia r i to wyrażenie musi być z kolei równe trzydzieści cztery. Otrzymaliśmy więc dwa równania, które tworzą układ równań z dwoma niewiadomymi. Możemy dosyć szybko policzyć niewiadomą r. Pierwsze równanie mnożymy przez minus jeden. Dostajemy minus a jeden minus dziewięć r równe minus dwanaście. Teraz obydwa równania dodajemy do siebie stronami. Minus a jeden plus a jeden daje zero, minus dziewięć r plus dwadzieścia r daje jedenaście r, a minus dwanaście plus trzydzieści cztery daje dwadzieścia dwa. Otrzymaliśmy więc proste równanie jedenaście r równe dwadzieścia dwa. Dzielimy obydwie strony przez jedenaście i mamy r równe dwa. Wstawiamy tą wartość do jednego z dwóch równań, które mamy do dyspozycji. Powiedzmy, że wykorzystamy drugie równanie. Dostajemy teraz zapis, w którym jedyną niewiadomą jest a jeden. Mamy a jeden plus dwadzieścia razy dwa równe trzydzieści cztery. dwadzieścia razy dwa to czterdzieści. Odejmujemy te czterdzieści od obydwu stron równania i dostajemy a jeden równe minus sześć. Teraz możemy napisać konkretne równanie naszego ciągu arytmetycznego. a jeden wynosi minus sześć, a r wynosi dwa. Podstawiamy to do równania ogólnego i dostajemy nasze równanie w postaci a n równe minus sześć plus n minus jeden razy dwa. Przypominam, że mamy obliczyć piętnasty wyraz tego ciągu. Do naszego konkretnego równania ciągu podstawiamy pod n piętnaście. Po wykonaniu wszystkich przekształceń dostajemy a piętnaście równe dwadzieścia dwa. Ta wartość jest rozwiązaniem zadania.
Weźmy teraz przykład z sumą wybranych wyrazów ciągu. Ciąg arytmetyczny A n jest określony dla liczb naturalnych n większych lub równych jeden. Wyraz A sześć to dwadzieścia, a suma pierwszych dziesięciu wyrazów ciągu wynosi sto osiemdziesiąt pięć. Oblicz wartość ósmego wyrazu tego ciągu. W zadaniu mamy do czynienia z ciągiem arytmetycznym. Znamy wartość jednego jego wyrazu i sumę dziesięciu pierwszych. Zajmijmy się najpierw informacją dotyczącą szóstego wyrazu ciągu. Wykorzystamy ogólne równanie ciągu arytmetycznego, żeby zapisać wyrażenie na szósty wyraz. Pod n podstawiamy tutaj sześć i dostajemy A jeden plus sześć minus jeden razy r, co po wykonaniu odejmowania w nawiasie daje A jeden plus pięć r. To wyrażenie, zgodnie z treścią zadania, jest równe dwadzieścia. Dostajemy więc pierwsze równanie w postaci A jeden plus pięć r równe dwadzieścia. Teraz skupimy się na informacji o sumie pierwszych dziesięciu wyrazów ciągu. Ogólny wzór na sumę pierwszych n wyrazów ciągu mamy w tablicach matematycznych. Do tego wzoru pod n podstawiamy dziesięć. Mamy wtedy dwa a jeden plus dziesięć minus jeden razy r, to wszystko dzielone przez dwa i mnożone przez dziesięć. dziesięć minus jeden daje dziewięć. Dwójkę z mianownika ułamka można skrócić z dziesiątką, przez którą mnożymy. Dostaniemy dwa a jeden plus dziewięć r i to wszystko razy pięć. To wyrażenie ma być równe sto osiemdziesiąt pięć. Mamy więc drugie równanie w postaci w nawiasie dwa a jeden plus dziewięć r poza nawiasem razy pięć równe sto osiemdziesiąt pięć. Podzielmy to równanie obustronnie przez pięć, żeby uprościć zapis. Po lewej stronie zostanie wyłącznie wyrażenie z nawiasu. Po prawej stronie mamy dzielenie sto osiemdziesiąt pięć dzielone przez pięć, co jest równe trzydzieści siedem. Na tym etapie mamy dwa równania z dwiema niewiadomymi. Pierwszym wyrazem ciągu A jeden i różnicą ciągu R. Powiedzmy, że z pierwszego równania obliczymy pierwszy wyraz ciągu. Od obydwu stron tego równania odejmujemy pięć r. Pierwszy wyraz ciągu można zapisać jako A jeden równe dwadzieścia minus pięć r.
Wyrażenie z prawej strony wstawiamy teraz do drugiego równania w miejsce a jeden. Dostajemy dwa razy w nawiasie dwadzieścia minus pięć r i poza nawiasem plus dziewięć r równe trzydzieści siedem. Mnożymy wyrażenia w nawiasie przez dwójkę stojącą z przodu, a następnie porządkujemy równanie. Minus dziesięć r plus dziewięć daje minus r. Od obydwu stron równania odejmujemy też czterdzieści. Po tych przekształceniach mamy minus r równe minus trzy. Obydwie strony mnożymy przez minus jeden i dostajemy r równe trzy. Wracamy teraz do pierwszego równania i obliczamy a jeden. Mamy a jeden równe dwadzieścia minus pięć razy trzy, co daje a jeden równe pięć. Równanie ciągu z treści zadania można w takim razie zapisać w taki sposób. A n równe pięć plus n minus jeden razy trzy. Żeby obliczyć wartość ósmego wyrazu naszego ciągu, wstawiamy do równania n równe osiem. Dostajemy pięć plus osiem minus jeden razy trzy, co jest równe pięć plus siedem razy trzy, czyli ostatecznie dwadzieścia sześć. Szukana wartość ósmego wyrazu ciągu to dwadzieścia sześć i to jest koniec przykładu. W zadaniach mogą się pojawić ciągi z jakimś dodatkowo narzuconym warunkiem. Ten warunek może dotyczyć wyrazów ciągu i zależności między nimi. Spójrzmy na przykład. Rosnący ciąg geometryczny A n jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej jeden. Wiadomo, że A cztery jest równe szesnaście A dwa. Oblicz wartość ilorazu tego ciągu. Przypomnijmy najpierw ogólną postać ciągu geometrycznego. Z tablic matematycznych mamy A n równe A jeden razy q do potęgi n minus jeden. W tym zapisie chodzi nam o literę Q, czyli o iloraz ciągu. W treści zadania podano, że nasz ciąg geometryczny jest rosnący. To oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, pierwszy wyraz musi być różny od zera. Inaczej mielibyśmy ciąg, którego wszystkie wartości wynoszą zero. Po drugie, iloraz naszego ciągu musi być większy od jeden. Zapamiętujemy te obserwacje, bo przydadzą się za chwilę. Do rozwiązania zadania przyda się warunek podany w jego treści. W tym warunku występuje czwarty i drugi wyraz ciągu. Rozpiszmy te dwa wyrazy, korzystając z ogólnego równania ciągu geometrycznego.
Dla czwartego wyrazu pod n podstawiamy cztery. Dostajemy a jeden razy q do potęgi cztery minus jeden, czyli a jeden razy q do potęgi trzeciej. Dla drugiego wyrazu ciągu pod n podstawiamy dwa. Mamy wtedy a jeden razy q do potęgi dwa minus jeden, co jest równe a jeden razy q do potęgi pierwszej, czyli po prostu a jeden razy q. Te wyrażenia wstawiamy teraz do równania podanego w treści zadania. Po podstawieniu dostajemy równanie a jeden razy q do potęgi trzeciej równe szesnaście razy a jeden razy q. a jeden pojawia się po obydwu stronach równania. Wiemy, że a jeden jest na pewno różne od zera. W takim razie możemy nasze równanie podzielić obustronnie przez a jeden. Wiemy również, że q na pewno nie wynosi zero. To nam pozwala na jeszcze jedno dzielenie, tym razem przez q. Q do trzeciej stojące po lewej stronie podzielone przez q daje q do potęgi drugiej. Natomiast po prawej stronie q w ogóle znika. Otrzymujemy q do potęgi drugiej równe szesnaście. W tej sytuacji q może być równe albo cztery, albo minus cztery. My jednak wiemy, że nasz ciąg geometryczny jest rosnący, a więc q musi być większe od zera. To oznacza, że rozwiązanie q równe minus cztery musimy odrzucić. Ostatecznie więc wartość ilorazu naszego ciągu wynosi cztery.